Siemano i zapraszam na szybką wymianę filtra powietrza w Golfie 6. Sprawa banalnie prosta. Śrubokręt krzyżakowy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Odkręcamy i wyciągamy filtr. Stary wyciągamy. Warto odkurzyć, żeby nie było żadnego syfu. W końcu wsadzamy nowy filtr. Ja oczywiście jak zawsze wsadzam filtrona. Polska marka to polska marka. Sprawdzamy oczywiście, czy się dobrze osadził. Jak się dobrze osadził, możemy skręcać. Oczywiście pamiętam, żeby wszystkie śruby dokręcić szczuciem, jednak to tworzywo nie lubi zbyt agresywnego dokręcania. Można ukręcić. Jak sami widzimy, operacja banalnie prosta, nie potrzebujemy mechanika. Oczywiście jeśli wymieniamy paliwowy, oleje i te sprawy, no to przy okazji mechanik nam z chęcią wymieni też powietrza, ale jeśli tylko chcemy to zrobić, no to możemy to pod blokiem zrobić przy użyciu jednego śrubokręta, także szczerze zachęcam do majsterkowania przy swoim samochodzie. A na pewno nam się odwdzięczy. Dzięki za uwagę, zapraszam na mój kanał. Na razie, cześć.